Witam, Jerzy Gębicki, firma Rolmech, oddział Węgrów. Dzisiaj przedstawię jedną z najbardziej popularnych pras stałokomorowych firmy McHale'a o modelu F pięć tysięcy pięćset. Jest to prasa osiemnastowalcowa o wymiarach prasowanej beli sto dwadzieścia pięć na sto dwadzieścia trzy centymetry. W standardzie taka prasa posiada automatyczne smarowanie łożysk oraz automatyczne smarowanie łańcuchów. Z przodu prasy dyszel może być jest regulowany, może być na dolny lub na górny zaczep. Pod dyszlem znajduje się podbieracz o szerokości roboczej dwa i jedna dziesiąta metra wraz z rolką dociskającą. Oczywiście podbieracz jest krzywkowy, także tutaj bardzo wydajnie pracuje, z każdym materiałem sobie radzi. Za podbieraczem znajduje się spiralny rotor odbierający materiał z podbieracza. I praktycznie w kilka chwil następuje proces obsługi smarowania. Do napędu walców służą bardzo wytrzymałe łańcuchy firmy Diamond. Na wyposażeniu prasy pięć tysięcy pięćset znajdują się, znajduje się piętnaście noży tnących. Sterowanie oczywiście odbywa się za pomocą sterownika z kabiny ściągnika przez operatora. To w wielkim skrócie o tej prasie. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.